Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj pokażę mój sposób, jak szybko i bez wysiłku można zdjąć skórę z łososia. Zaczynamy od przygotowania łososia. Opłukane kawałki łososia osuszamy ręcznikiem papierowym. Następnie będziemy zdejmować skórę. Patelnię lekko smarujemy tłuszczem i rozgrzewamy. Na rozgrzaną patelnię kładziemy kawałki łososia skórą do dołu. Smażymy tylko z jednej strony, od strony skóry, przez około jedną lub dwie minuty. I rybę zdejmujemy z patelni. Kładziemy na talerz lub deskę, tym razem skórą do góry. Skórę delikatnie podważamy z jednej strony, można to zrobić nożem lub po prostu widelcem. I ciągniemy wzdłuż do końca kawałka. Ten sposób jest tak łatwy, że zrobiłam to nie dotykając ręką ryby. Podobnie postępujemy z drugim kawałkiem. W ten sposób, bez żadnego wysiłku, mamy rybę bez skóry. Następnie rybę z obu stron skrapiamy sokiem z cytryny. Posypujemy solą i pieprzem. Doprawiamy ulubionymi przyprawami. I już dowolnie przygotowujemy do smażenia, pieczenia lub duszenia. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!